Cześć, nazywam się Katarzyna Niedzińska, jestem lekarzem medycyny estetycznej oraz okulistą w O T C O Clinic. Chciałabym z Wami dzisiaj poruszyć taki temat, jakim jest laseroterapia i dlaczego właśnie w tym okresie jesień-zima warto wykonywać tego typu zabiegi. Jesteśmy w tym okresie mniej narażeni na czynnik promieniowania słonecznego, a ze względu na to mamy mniejsze ryzyko powikłań. Jakie są wskazania do laseroterapii? Wskazania są wszechstronne w zależności od problemu pacjenta oraz użytego przez nas laseru. Możemy tutaj zredukować blizny, walczyć z przebarwieniami, redukować rumień, zmniejszyć naczynka, teleangiektazję. Co więcej, poprawić jakość skóry, działać prewencyjnie na jakość skóry oraz zredukować niechciane tatuaże, czy też makijaż permanentny. Jeśli chodzi o rekonwalescencję, tutaj w zależności od typu zabiegu możemy mieć do czynienia z lekkim zaczerwienieniem, łuszczeniem skóry, obrzękiem, mm, uczuciem pieczenia, dyskomfortu, ale nie martwcie się, to tak naprawdę trwa przez pierwsze dni po zabiegu, maksymalnie do siedmiu do dziesięciu dni. W okresie rekonwalescencji pamiętajcie o higienie, sterylności, nawilżaniu oraz zimnych okładach.